No
<laughs>
dobra, to nie
Yep. We are live. Tylko jeszcze muszę zobaczyć reklamę.
Yy, może musisz wyżej jakiegoś monitora.
Ale ludzie to widzą.
No trudno. <laughs> Niech oglądają. I jak naciśniesz escape, to zacznie mówić od razu. Tak, żeby miało wiele, wiesz...
Dobra. Cześć! <laughs> Najsłabsze przywitanie w historii. A, cześć, gramy, ja gram właściwie Iga Ewa Smoleńska oraz obecny tutaj koło mnie.
Tomek Strągowski.
E, będziemy grać w Duke'a Nukema, będziemy grać e, w celach e, mocno szczytnych. E, wciąż zbieramy... O, ammo for pistol. Jest. E, wciąż zbieramy na nowe kółka dla Jezusa, który jest również obecny być może na czacie, którego w tym momencie nie widzę, ponieważ widzę, jak nagrywa się mój głos. E, gram na klawiaturze, to jest ciekawe, to jest ciekawe doświadczenie po prostu grania na klawiaturze.
Muzyka ciszej. My muzyki w ogóle nie słyszymy.
A muzyka ciszej. A sound, sound, uh, music volume.
Music, a nie sound, ty. Przestań pić kawę.
Ja jestem po ogromnej ilości kawy. Bam! A jeśli to się stanie, ja pamiętam. A Jezus bardzo lubi Duke'a Nuke'a, albo ciągle lubi, nie wiem. Jezus, jesteś tam?
Zdradzić ci sekret? Nie, nie nagrywasz frapsem. Teraz nagrywasz.
Cześć! <laughs>
<laughs> Nie, no. Musisz naraz nagrać i, i, i się przywitać.
Dobra.
W jednym, w jednym miejscu, żebym miał gdzie skleić. Rozumiesz, co mi chodzi?
Dobra, to z, z, zaraz. Cześć! Zaczynamy wszystko. <laughs> E,
<laughs> No wyłącz tego frapsa.
mi się wydaje, że po prostu weźmiemy to z Twitcha. Może tak być?
No chyba musi.
Dobra, e, słuchajcie, A się skacze. <laughs> E, widzimy tak? Tak, jest, jest tam Jezus. A, ja pamiętam tą grę.
Nigdy tego nie rozumiem. Koleś po prostu przyszedł do kina, co nie? Ogląda, ogląda film w, w budce biletowej, a, a ty wziąłeś...
Jak, kto ogląda filmy w budce biletowej? To myślisz, że ci ludzie tak...
A ty, no bo on dorabia pewnie, ty tam wiesz, na umowie o dzieło.
I gdzie ogląda te filmy?
Na umowie o dzieło siedzi w budce biletowej, sprzedaje bilety, a ty przychodzisz z dziewięć milimetrów pistoletem i go zabijasz tak po prostu.
A wiecie co? Ja wam taki sekret, tam jest sekret.
No wow. <laughs> Tak, tak.
<laughs> To pamiętam.
Najmniej znany sekret w historii gier.
Ty, ale
Zegar możesz rozstrzelać No ale to, to chyba dobrze, że Przesłuchować, co?
słyszę, jak się strzela. Właśnie ostatnio w Giant Bombcastie skarżyli się, nie pamiętam który z nich, że nie podoba mu się, że w Destiny przy strzelaniu trzeba do siebie krzyczeć.
Powiedzcie, czy teraz jest dobrze. No.
Jak dla mnie to jest super. Czy nie? Generalnie trzeba do siebie krzyczeć zwykle, jak się strzela.
Nie. Teraz to my nie słyszymy nic.
A, my nie...
Ciszej gra, please. Tak ostro grają, że nie widzą.
No jest ciszej. Co jeszcze mamy zrobić ciszej?
Przyciście dźwięk gry. Nie wiem. To jest chyba jakiś palący problem <laughs> po drugiej stronie. <laughs> A może w tym twoim programiku, co nagrywa, jest za głośno, ty?
Nie, no tylko jest ciszej, jeżeli tu jest ciszej, no. Okej, guys. Uh...
No gra jest za głośna w porównaniu do pięknego głosu Igi i Tomasza. <laughs> To może ja będę mówił teraz głośniej?
Czekaj. Ja sąsiedzi będą tak zaraz.
Bo chyba mam jakiś problem.
Okej, pamiętałam, że tu coś było.
Był facet za, za śmietnikiem.
Nie, nie, tutaj coś w środku było, wiesz? A widziałam, że... Ty, ale mam mało healtha.
Oni naprawdę nam proponują, żebyśmy krzyczeli, ty.
Czekajcie, bo mam mało healtha, jest e, awaria. Chyba niepotrzebnie wlazłam w ten ogień. Jakby co, to zaraz zginę. Kiedy ostatni raz ktokolwiek zaraz grał w Nuke?
Ja grałem nie tak dawno temu.
Kiedy?
Tędy nie wejdziesz.
Nie, tu się jakoś naokoło wchodziło, nie?
Musisz tam w lewej, w lewo.
Jojo. W lewo, to the left, to the left.
Zainstalowanej. Teraz jest git idealnie w ogóle. Super, bo my nie słyszymy ani jednego dźwięku z gry.
I cały czas wrzeszczymy na siebie.
<laughs> Na to i tutaj tak.
O, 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 i to jest któreś z tych okien, nie?
Yy, I tutaj tak, tutaj zna tak, znajdź sobie gołą babę gdzieś na, na tym, na plakacie chyba była, co?
Jo, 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 jo. I co, i będziemy sobie fapować. <laughs> Welcome to the nineties.
O, tutaj widzisz? Tutaj na górze. Secret place.
A secret play, ale gołe baby.
No kurde, każdy fapował do czego mógł w tamtych czasach, co nie?
O, o. Shake it baby. Security, jak się używa przedmiotów. O.
A ty mi powiedz, czy na Twitchu będzie też, na tym nagrywaniu będzie też nasz dźwięk? Nasz, nasz głos, czy nie? Czy tylko gra?
Tak, bo mamy dwa mikrofony. Ej, właśnie, może dlatego oni nas nie słyszą, bo ten mikrofon stał tak daleko.
No to dobrze.
<laughs> Nie ogarniamy trochę sprzętu, wiecie, mamy strasznie dużo sprzętu tym razem. Choć nagrywamy na dwóch komputerach.
Gramy w wersji zainstalowanej, ale ona wygląda jak przeglądarkowa. A Iga jest najgorszym graczem ever. Jeszcze nie widziałem, aut- autentycznie nie widziałem jeszcze, żeby ktoś y, umarł na pierwszym etapie Duke Nukem.
Tyle cię słyszę. <laughs>
<laughs>
Dobra, let's do this.
Ja pierdzielę, Iga.
Za dużo kawy.
<laughs> Teraz stracisz już trochę energii upadając.
<laughs>
No, masz sześć, tylko jeden.
Nie, bo się tam układa na apteczkę.
No, zabij go, ty.
Tam się...
Skakuj tam do góry, tak. I tam do góry, tak.
Ja nie wiem, czy wy ogarniacie, jak super się skacze A. Dobra, to już widzieliśmy. Tu jest typ teraz, więc ja robię takie strafing. Nie wiem, jak się strafuje.
Nie robisz strafing, bo tam się z, z altem się chyba strafuje. Z tego co pamiętam, w starych grach się strajfowało z, al, z altem.
Painkillers.
Ponieważ w starych grach nie...
Wow.
No, tutaj otwórz to. Ponieważ w starych grach nie, nie, nie dopuszczano do siebie myśli, że jest zbyt dużo przycisków dla jednego gracza do przyciśnięcia naraz.
Nigdy za dużo. E, tutaj jeszcze, nie?
Ja mam wrażenie, że ten czat to jest jakimś strasznym opóźnieniem. Bo, bo my tu jesteśmy dużo do przodu, a wy jeszcze mówicie o starych rzeczach.
Tak, jest, jest troszeczkę.
Masz teraz wyrzutnię rakiet, nie wiem czy wiesz.
Tak, zauważyłam, że zmienił się y, grafika.
I tam jak strzelisz do tego kolesia, który w budce jest, to będziesz miał secret, nie?
Ja wiem, tutaj. Bam! Ale nie tutaj.
Ale...
Nie trafiłam w ogóle w nic.
Jesteś tak, najpierw umarłaś na pierwszej planszy, a później nie trafiłaś do tego kolesia z wyrzutni rakiet. To też się nie zdarza zbyt często.
A secret place. Ty, to się jakoś sejwowało, nie?
Jak nas w ogóle teraz słychać, nam, możecie nam powiedzieć? O, dlaczego on zniknął? Nie pamiętam.
Bo te, on był czerwony i czerwoni się teleportują generalnie.
Tego nie pamiętałem.
I oni mieli chyba strzelbę, albo mieli, o, jakiś lepszy ten, jakiś lepszy syf mieli. Kurde. Jak się używa rzeczy w inventory?
Werewolf Ligwe napisał, że ups, byłem niezalogowany, jeszcze raz dzień dobry. Eee, trochę, trochę to, trochę to przykre, że byłeś niezalogowany i co?
Cześć! O!
Jezus Maria, Iga musi sejwować na pierwszym <laughs> poziomie Duke Nukem.
Iga jest taka super! A to przyszedł, żeby się ze mnie śmiać.
Nie wiedziałem, że będzie tak śmiesznie, szczerze mówiąc, jak to przychodziło. Musisz zapalić światło po drugiej stronie, no bo musisz zapalić światło, bo to jest ciemne kino, ty.
Ty, ale my nic nie widzimy. Ty jesteś ciemny kino.
No, gdzie masz jakiś use?
No i co?
No, E czy coś?
No zużyłam. Tak, E.
O, i teraz zapaliło się przecież dopiero.
Nie. Bo było tak?
No to może nie działa, może za prąd nie zapłacili, no.
W kinie.
No, mówię ci, że to nie jest problem.
A może dlatego, że Brightness ten sam dół?
Może być taki problem, no. Mogę się mylić. <laughs>
Ja sobie w ogóle... Ja się odzwyczaiłam też od grania uh, na P C.
Dlaczego kopiesz śmietnik?
No bo mogę. I się wygina. I to jest, to było kiedyś fajne i ciągle jest, okej?
No a później się odgina, jak iPhone.
I ammo for pistol. A... O, zostawiam ślady jak chodzę, zapomniałam też o tym. Tu jest typ, tu jest typ i tu jest typ, ty.
A tutaj się kolej za karą, za, za kasą kryje, tak.
Za karą się kryje.
Więc musisz dobrą strategię wymyślić, tak.
O, o!
A drugi siedzi w kiblu, nie wiem czy pamiętasz. Musisz dobrą strategię wymyślić, zanim tam wejdziesz, bo wiesz, bo koleś może się zaskoczyć.
Jak się używa tych?
Podczas... Już.
Aha, super.
No.
Teraz nie trafiam w drzwi.
Nie, bo gramy na klawiaturze, to, to bardzo widać. No i strzelaj do niego, weź jakąś broń wybierz, co? Ja pierdzielę, Iga, znowu zginiesz. <laughs>
Tam jeszcze jeden typ lata, bo go widzę na cieniu. Nie, ten nie żyje, ten lata.
Iga nie jest najlepszym graczem w Fira. Ja bym chciał powiedzieć, że ja bardzo dobrze gram w Fira.
Nie, bo ja, to był mój, ten nazwa save'a. Granat w ryj i jest najlepszym graczem w Fira.
Tam jeszcze wisi nad tobą koleś, widzisz?
No widzę, no.
Bo tu jego cień widać, bo to jest taka...
Nie wisi nade mną, bo nade mną jeszcze nic nie ma. A tam jest jeszcze typ za karą.
Taka... I tam są jeszcze apteczki. Ty możesz pobiec po apteczki, szybko je wziąć i przeskoczyć na drugą stronę.
Musiał tam tego typa zastrzelić.
To może do niego strzelać na przykład.
Ja teraz zasejwuję. Czy to będzie super lame, jak teraz zasejwuję?
Iga. I, totalnie się ciebie wstydzę, chciałem ci <laughs> powiedzieć.
Tyldą można zaciągnąć z buta bez zmieniania broni. As far as can... Uuu!
O!
Ej, czekaj, a teraz?
No i... O, wow! Tan, tan, taran, tan, tan, taran, tan, tan, taran, tan, tan.
Okej, ja się super dobrze bawię. Okej, let's do this. Dobra, ej, teraz idziemy tak, idziemy po apteczki, ale tego typa trzeba zastrzelić. Bardzo ciężko się gra na klawiaturze.
To jest śmieszne, bo on sam ci celuje, co nie do góry.
Tak.
Bo... Bo ty nie możesz, nie możemy, nie możemy patrzeć w górę, ponieważ myszka służy do poruszania się.
Jesteśmy jak świnia.
Tak, jesteśmy jak świnie. No weź już prawie go... Ja pierdzielę, Iga! Jaka ty jesteś słaba, aż mi przykro jest.
Ej, Tomek?
Co?
Nie musisz być, nie wiem, no zjeść lewaków? <laughs> Albo coś teraz.
<laughs> Nie musisz tak wprowadzać komunizmu do jakiejś republiki w południowej Afryce.
Nie macie jakiegoś walnego zebrania? Jo, tam... Tam naprawdę, wiesz co, być może tam lewi cię potrzebują. Ej, tak swoją drogą Lewi osiemdziesiąt dziewięć wrócił.
Są miejsca na świecie. Tak, ale nie wątpię, żeby to był teraz.
Ale czy...
Page, page up, page down, możesz patrzeć w górę.
To jest tak pomocne, po prostu w ogóle jeszcze więcej klawiatury potrzebuję.
O! Tak. <laughs> Ledwie pięć sekund trzeba, żeby wycelować do kolesia, który dzisiaj jest Sister Act trzy.
Uuu. Uuu. Wszyscy ręce w spodnie, not. Wyjmujcie ręce ze spodni. Dobra, a czy tutaj był jakiś sekret?
Tak, tam był sekret. Dlaczego zadajesz pytanie i nie czekasz na odpowiedź? Idź tutaj. Dam w lewo, w lewo, w lewo.
Ale tam są ludzie, ja potrzebuję apteczek.
No przeskocz, nie, przeskocz na drugą stronę tego, no. Przeskocz, wejdź tutaj, tu będzie koleś chyba w środku.
Shotgun.
No i shotgun, a po lewej powinien być koleś, ale mogę się mylić też. Ale się nie mylę. Tomek się rzadko myli.
O Boże.
No. Co ty robisz? Po co ty oglądasz te wszystkie monitory?
Bo można było wtedy to... Super. Wtedy to robić to było super. Ja sobie przypominam, jak się tym jarałam strasznie.
No i teraz wejdź tutaj. O, a i tam masz kolesia znowu. Na jakim poziomie trudności grasz?
Potem grałem w Forever.
Powiedz, że na jakimś śmiesznie, żałośnie małym, ty.
Nie wiem na jakim. Na, na trzecim?
A weź kasę naciśnij, fiskalną, bo kasa fiskalna chyba jakiś też ci sekret otwierała. O, widzisz?
O, ty. Ty! I jak ja tam mam wejść?
Trochę się pamięta tą grę. Nie wiem, no. Nie wiem, chyba powinno, powinnaś mieć jetpacka, bo tam się później jakoś zbierało jetpacki. I wy wiecie, jak tam wejść na górę?
Czy Iga gra w to po raz pierwszy?
Tak to wygląda totalnie, co?
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Powiedzmy, że ja w to gram totalnie po raz pierwszy. A teraz może tam można wejść.
A czemu do kibla nie poszłaś? W kiblu tam jest w ogóle najśmieszniejsza scenka w historii gier wideo. Weź idź do kibla.
Tak, to, to jest najśmieszniejsza scenka w historii.
Idź do kibla, tak, totalnie. Ty, Tim Schafer się w ogóle hofa, ty. Tu, hofa.
Hofa. To jest lustro, nie?
Yy, no wiem, i tam jest koleś, tak. Nie, nie strzelaj do, do odbicia w lustrze. To nie Velociraptor. A koleś w ogóle, w ogóle się nie zdziwił, co nie? <laughs> Że, że...
Nie, oni w ogóle mają takie dosyć stałe wyrazy twarzy.
No idź tam, no i zabij go.
Ja nie wiem, ilu z was pamięta w ogóle, jak się, jak się gra w ten.
No i teraz, i teraz otwórz kibel i tam będzie koleś na kiblu siedział.
Ja wiem, hi, hi, hi.
<laughs> Ale już jestem już. Jak teraz, on teraz, teraz, gdybyśmy mieli dźwięk włączony, to on by mówił damn, I'm looking good. Patrząc w lustro. Mam nadzieję, że słyszycie, jak on mówi, że damn, I'm looking good. E, bo my nie słyszymy.
Ja ma animację tylko jedną na obie nogi.
No ale idź zabij kolesia na kiblu.
No już!
Iga, czy ty masz A D H D?
Jejciu! Wypijam kawę.
To, to nie jest A D H D, a tak, a tutaj się możesz odpryskać.
To jest numer.
No?
A, bo to jest w ogóle jakaś nowa edycja, tak swoją drogą. To jest edycja gry, w której dodali jeszcze jeden tryb. Ja nie wiem.
Czyli dodali numery <laughs> na, na kiblach.
Tak, tak, dodali numery do kibla.
Zadzwoń, ja tam, tam jakaś laska pewnie po drugiej. Nie, nie mamy dźwięku, bo musieliśmy ściszyć, żebyście wy nas słyszeli. Nie ten kibel.
O Jezu, zesrałam się ze śmiechu w ogóle.
To jest w ogóle total...
<laughs> Dzięki Tomek, dzięki za to wspomnienie.
No <laughs> kurde, mówię. Naj, naj, najśmieszniejsza scena w historii gier, no totalnie. Ty tam masz apteczkę.
Ty, a mi się właśnie przypomniało, co jest w Duke'u. To jest coś, czego się bałam najbardziej na świecie. To są te zielone facehuggery, nie?
Ej, weź spróbuj pod, podgłośnić nasz dźwięk, może też będziemy go mieli w końcu, nie? Może jak mikrofon postawiliśmy bliżej.
Ale ten, nie?
Nie, muzykę.
Muzykę chcesz? A nie wolisz też słyszeć, jak on mówi shake it baby, shake it baby, wanna dance, wanna dance? Jako że gram w to pierwszy raz, to to.
Wolałbym, ale cały czas nie mam muzyki. Jaki ten twój komputer nie działa, nie?
Tomek! <laughs>
<laughs> Nie spodziewałem się tego, jak mnie zapraszałaś, co?
Nie, to się rozwala z tego, nie?
No możesz też strzelić do tego.
No strzeliłam przed chwilą.
No ale nie trafiłaś, ale nie trafiłaś, chciałem ci powiedzieć.
A, z nogi tam można ten.
Tam jest koleś, nie, nie... A nie, tam są jajka.
Jo, i tam są te zielone gówna, których ja się boję wciąż, tam przez tyle lat.
Czy ty ściszyłaś mikrofon? Znaczy głośniki?
A, nie.
Nie?
No przecież nie pamiętasz, jak przed chwilą tam pierniczało?
No wiem, no ale to...
Ale możemy je pogłośnić. Jestem cyskiem na mikrofonie.
Taka, taka jest prawda, tak. Cycek Igi znalazł się na mikrofonie.
Dobra, seriously.
No wchodź tam.
No ale tam są te małe zielone gówna, które skaczą na cały monitor. Ja się będę drzeć jak mała dziewczynka.
No ale no... Nie jesteś małą dziewczynką.
Jestem.
Nie jesteś. Pogódź się z tym.
A nie, to jest typ jednak.
Ty masz już więcej lat niż Winston Churchill.
<laughs> Kiedykolwiek miał?
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebyśmy włączyli ten dźwięk tak głośno. Bo...
Tomek też się boi.
Nie no, bo możecie mieć dwóch źródeł nagranie po prostu. A tego byśmy nie chcieli. E, ja, nie, nie piszcie, może byście pograli trochę coś, bo gra Iga. To nie moja wina, że Iga nie potrafi rozmawiać ze mną i grać naraz.
No przecież ja grałam, o co im chodzi?
No, oni twierdzą, że nie grasz.
Ej!
Worbel, Wolf, coraz bardziej jest ciekawe, jak grasz Fira. Ty nie czytaj mi tutaj przez ramię, tylko graj!
Werewolf! <laughs> Werewolf pięć!
<laughs>
On się nie nazywa ten typ?
No przecież powiedziałem.
Jeszcze jeden typ tu gdzieś jest.
A tam na górze masz energię, nie wiem czy wiesz. Na, na...
Ja, ja, tutaj na tym jest atom.
Tak. Musisz na to skoczyć, a...
Ja cały czas, ja nie wiem, czy wy wiecie, że się nie skacze spacją.
A nie wiemy, jak zmienić przyciski w tej grze.
Ja, nie da się zmienić przycisków.
Ej, Tomasz, pograj trochę. Nie mogę, bo Iga mnie tutaj zdominowała.
Dobra?
Nie, no.
A też się boisz, jakbyś, jakbyś chujowo grał.
<laughs> O swoją legendę zajebistego gracza trzeba dbać, co nie?
Jo, jo, ja tak właśnie pomyślałam też, że tam...
No co ty robisz? Idź tam włączyć to kino, ty.
No chwilka, mm, bo...
Co ty się w eksploracji <laughs> bawisz? I porno! Nawet nie wiecie, ile razy, kurde. Ile czasu spędziłem na tym filmiku.
Ile razy? I co, on sam to w to celnie, czy muszę to celować?
Chyba tak.
No chuja sam celno.
Nie, nie musisz. Musisz page up, page down wycelować.
Ja już teraz, kurde, najbardziej skomplikowany manewr w historii w ogóle.
Tylko się nie zabij, ty.
Uwaga.
No. Jeszcze niżej. Nie, nie tak nisko.
Okej, nie da się tego zrobić, ja tam zejdę na dół, okej?
<laughs>
<laughs> Nie, bo ja już widzę, jak ja dostaję ten bryj. O, tutaj jest lepsza jakość.
Wow.
Oh yeah.
Ej, to totalnie można po to jechać, ty.
<laughs>
<laughs> Daj mi chwilę.
To by było, to by był taki old school w ogóle, to by był taki old school.
No. No.
Ale to czekaj, tu są schody i ja mogę tylko tutaj na dół zejść?
Iga, nie bój się, tak. No dobra, bój się.
Ale jak on jest nierówno ze mną, to ja go nie zastrzelę, bo on nie celuje w dół.
Możesz page down zrobić przecież, ty.
Tak, i wiesz, jakie to jest wygodne?
Nie wiem.
Nie, w ogóle nie jest.
Może ja ci nacisnę page down. Gdzie jest page down?
<laughs> To jest gra na trzy ręce, to jest takie tylko...
O, no masz.
No ale nie tak mocno, ty.
I idź. Idź, idź.
<laughs>
No nie, nie, nie mogę mniej naciskać przycisku. To nie jest tak, że mam wybór, co nie?
No poczekaj, poczekaj.
No, no tak.
Nie, bo ja bym chciała wziąć apteczkę.
No idź, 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 idź. A, prawie go mieliśmy, no.
Gdzie on jest?
No. A!
<laughs> Najlepsza współpraca w historii gier.
<laughs> Zajebiste w ogóle.
Ty, a tu będzie jeszcze jeden pewnie.
Jest jeszcze klawisz, to nie zerka tylko na chwilę w dół, ale zmieniła na stałe, zmieni, zmienia na stałe widok w dół. To bardzo dobrze, to jaki to jest? Jezusie, pomóż nam.
Jezusie, pomóż nam!
<laughs> No bo to Jezus napisał, no.
Czekaj, lewacy wierzą w Boga?
Co?
Lewacy wierzą w Boga?
Jezus to jest lewak przecież.
No tak, no był, ale...
No, wskocz tam. Czy nie możesz? Możesz. Nie, ogólnie lewacy nie wierzą w Boga. No idź tam!
Nie wierzą, nie? Bo on zaprzeczył.
Dlaczego ty... Nie, nie. Religia to opium dla mas.
No.
Poczytaj trochę Lenina, dziewczyno.
To był Marks chyba.
Nie, to był chyba akurat Lenin.
Tak?
Ale nie jestem, nie, nie jestem pewien, szczerze mówiąc. Tak.
Nie rozmawiajmy o tym, więc.
No, <laughs> no.
<laughs> To też jest bezpieczne, nie? Okej, mam tylko dwa naboje.
Home end chyba się rozglądasz w górę i w dół. Możecie nam wygoog- wygooglować.
Ty, bez kitu!
Wow, ale mega wygodnie teraz się będzie grało, co?
Nie.
<laughs> Możecie nam wygooglować, to powiedział, że religia to opium dla mas. Czy, czy Lenin, czy Marx. Ale to było głupie.
Cicho! <laughs>
<laughs>
Ja, Jezus, czy ty się dobrze bawisz oglądając to?
Jezus.
Hmm, don't have time to play with myself.
O, jaki dowcipas.
Mm.
O.
Chodzi o masturbację, to jest śmieszne.
Hmm, don't have time to play with myself.
To jest śmieszne, bo chodzi o masturbację.
Okej, ja bym chciała... O, zajebiście.
No.
Zniszczyłam wszystko.
No nie schodź tam na dół, tylko tutaj powinnyś, powinnaś otworzyć drzwi.
Ale tam coś jest na dole.
Ale tam musisz chyba mieć czerwoną kartę, żeby otworzyć te drzwi.
Ja już mam czerwoną kartę.
Masz czerwoną kartę? No to otwieraj totalnie, nie?
Aha, ja pewnie muszę. Nie wiem, co zrobiłam z tą kartą, ale...
Wow, nawet było, nawet była animacja, ty.
Ja już nie pamiętam tak dobrze, ta, ta gra nie wyglądała tak źle, co?
Karol Marx powiedział, wygrałaś, wygrałaś tą rundę.
A, a? Wygrałam bycie lewakiem. All cops are bastards!
Nie, nie, nie wiem, czy jest się, nie wiem, czy jest się czym cieszyć. <laughs>
No co, zawsze mnie od kuców wyzywasz, ty. Przyznaj, przyznaj, że czytałam Marksa.
Czy czytałeś Marksa naprawdę?
Czytałam Marksa.
Serio?
No.
Wow, szacun. Zaraz się okaże, że czytałeś więcej, więcej Marksa niż ja, bo ja w sumie to czytałem...
Czyta, ale czytałam też Nietzschego na przykład, nie?
Czego trochę czytałem, ale to jeszcze w liceum chyba.
Jo, i jest bardzo żałuję. Bardzo żałuję.
Ja nawet lubiłem liceum, ale to dlatego, że to jest właśnie taka licealna filozofia.
Ja nienawidzę Nietzschego. To jest bardzo licealna filozofia. Bardzo łatwo się w to złapać.
No i tutaj po prawej, tak, fajnie było, jakbyś tam weszła.
Dobra, czy ktoś wie, jak zmieniać inventory items? Oj, tam jest typ na jetpacku.
Uważaj tam na górze coś, bo ktoś e, lata, nie? I tam na dole też, tak.
Tam na dole też jest. A, bo oni są w kinie, okej.
Tak, oni oglądają porno tam.
W ogóle fajne porno. Jakbym poszła na gifa do kina, tylko masz pójść do gifa.
Iga, Iga jeden lewak zero.
<laughs> Na gifa do kina.
<laughs> Tutaj nam liczą. <laughs> Zmasakrowałeś Iga lewaka. <laughs>
Tomek teraz coś zrobi. Tomku, skoro już mamy, widzę, dosyć pokaźną ilość widzów, to proszę skopiuj dane tutaj, te z pododcinka siedemnastego bodajże.
A gdzie masz te dane?
Tego, gdzie rozmawiałeś o Wastelandzie dwa z Michałem.
Ja. Ale będzie tutaj teraz...
Operacja.
Yy, nie za...
No chodźcie tutaj. Tapialni kropka p l.
Dlaczego ci się niezależna włączyła jako <laughs> do, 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 do podpowiedź?
<laughs> Poszukam takich tematów opowiadań erotycznych, niezależnie na przykład to było.
Niezależna to jest takie skrajnie prawicowa strona internetowa. Oglądaj to.
A, no to ja to...
O mój Boże!
Ja pierdolę!
Jezus Maria! Na chwilę spuścić ci z oczu! Na moment! I ja chciałem powiedzieć, że gardzę tobą. <laughs> Musimy to przechodzić od początku, ty.
Nie, od mojego save'a!
A, no tak, o, super.
Dobra, będzie szybko.
F sześć to jest chyba quick save. Tam nam mówili.
No czemu nie mogę zrobić normalnych tych? Ale poczekaj, bo... Aha, nie, ja muszę iść naokoło.
Cicho, ja tutaj kopiuję i wklejam, to jest skomplikowana operacja.
Dobra, nie będę teraz wchodził we wszystkie sekrety.
O, właśnie, właśnie zobaczyli, jak się zabiłaś. Właśnie to poleciało na tym.
I co powiedzieli?
Ja na razie jest piesek.
A to, to Martin. Cześć Martin! Dobra, będzie szybko. To...
A czy ty komuś tłumaczyłaś, o co z tą zbiórką chodzi, czy nie?
Tak.
To nie jest pod siedemnastym odcinkiem.
To gdzie gadaliście z Michałem na tym?
Nie wiem. Może to jednak jest pod siedemnastym, bo włączyłem osiemnasty.
<laughs> Tak, musimy nagrywać. Ja, ja bym chciała mieć z tobą talk show.
<laughs> Jo. Ty będziesz Kubą Wojewódzkim, a ja będę Wodzianką.
Nie, ty będziesz sobą. <laughs> Ja mogę być wojewódzkim. Okej.
Dobra, to teraz wam tutaj wklejamy yy, taką rzecz i wy tam teraz będziecie nam słali pieniądze, bo nas tak kochacie. Znaczy nie nas, tylko Jezusa. Ale nas też.
Come get some.
Ale ta gra, ten poziom jest zaskakująco dobrze za, za, zaprojektowany, jak tam patrzysz.
Zaprojektowany, nie?
No właśnie, że dostajesz y, shotguna i od razu jakby wiesz, masz tak ustawionego przeciwnika, że zobaczysz, wow, zabijam go jednym strzałem, co nie? Albo wcześniej jak masz te czer- czerwone te, yy, jak to się nazywa? Butle z tlenem, pamiętasz jak schodzisz tą windą? Albo że jak spadasz, to tam od razu apteczka na ciebie na dole czeka, żebyś nie stracił za dużo energii.
No, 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 no. Bardzo spoko, to jest wszystko zaprojektowane. Gdzie jest quick save? I jak się używa przedmiotów z inwentory?
Jak naciśniesz U, to możesz się rozglądać myszką. Ja bym chciał, żebyś się rozglądała myszką. Ja pierdzielę, ty. No a spróbuj do góry i w dół.
No ale nie mogę. No ale słuchajcie, bo jest...
No ale weź wciśnij U i spróbuj do góry i w dół. Ja pierdzielę.
No ale nie mogę używać myszki, bo chodzę kursorami.
Aha, no ale to przesuń klawiaturę po prostu, ty.
No ale ja tam jeszcze robię więcej rzeczy niż ten.
Nieważne, ty. Będzie...
Nie, będę grać na klawiaturze.
Mam nadzieję, że mówiłem do dobrego mikrofona.
Mówimy do obu mikrofonów naraz.
No jest numer konta przecież. Piętro wyżej, w naszej wypowiedzi. Totalnie Magdalenko, jest numer konta. Tom Guga numer konta. Jest numer konta! No nie wiem, co mam powiedzieć.
siedem dwa jeden dwa cztery zero sześć osiem cztery trzy cztery jeden cztery zero cztery dziewięć osiem siedem sześć zero zero sześć.
Z dopiskiem Tomasza Szewców.
Dobrze powiedziałam? Dla Tomasza Szewców.
Aha, dla Tomasza Szewców, masz rację. Pominąłem. Eee.
Jak jest quick save?
<laughs> Ja sześć. <laughs> Tak, nie zasejmuj. Zabij kolesia na kiblu, zabij kolesia.
O, znowu będziemy mogli się śmiać z tego!
<laughs> Ja już się chichram. Ej, chyba cię ten Twitch, wiesz, ocenzurował z tym numerem konta.
Co tam jest?
No bo wszyscy mówią, że nie ma numeru konta.
Hmm.
Chyba spróbujemy przekleić jeszcze raz w takim razie, jeżeli Twitch cenzuruje. Co nie byłoby takie głupie, że Twitch cenzuruje takie rzeczy, bo chyba nie można zarabiać na Twitchu, co?
Można.
Yy, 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 taki jest numer konta. Ucięło nam...
Are you not entertained?
Ucięło wam na Zielona Góra, no bo to pewnie za długi komunikat był albo coś takiego. Spróbuję jeszcze raz w takim razie wkleić. Yy, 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 to jest skomplikowane, czy my to nagrywamy. Bo próbowaliśmy to nagrać normalnie na Frapsie, ale yy, nam nie wyszło. Yy, I teraz będziemy próbowali to wyciągnąć z Twitcha, ale tam będzie fatalna jakość, więc nie wiemy, czy będziemy to wrzucać później na YouTube'a.
Kilka problemów.
Tak, yy, no to w takim razie to był po prostu problem tego, że Twitch nas cenzurował z tym numerem konta. Jak już macie, to się cieszymy. Przelewajcie tam teraz goldeny.
Złote monety, milion złotych monet.
Ciekawe, czy można bankowo przelać milion złotych monet. Jakby przyszedł teraz Jack Sparrow by przyszedł i, i tak, i wysypał, wiesz, tak, skarb czarnej perły, co nie?
<laughs> Ale w sensie co, podchodzisz, przychodzisz do banku i mówisz, proszę te złote monety.
Teraz się otw- otworzył ten sekret pokój i tam masz człowieka, który do ciebie strzela, no.
Proszę te... Ale mam sto piętnaście health'a. Your argument is invalid.
To, to znaczy, że możesz umrzeć, tak?
Czekaj chwilkę. Gdzie on jest? Gdzie ty idziesz, typie?
I teraz weź wyrzutnię rakiet.
Come get some.
Tak, zbij okno.
Ty, ale nie wzięłam jej wcześniej w ogóle.
Zbij okno. Wzięła się wcześniej oczywiście. I otwórz kino. To jest najprostsza operacja w życiu, jaką teraz przeprowadzimy. Naciśnij U, żeby się mogła myszką celować.
Naciśnij F sześć.
F sześć. <laughs> Na wszelki wypadek. Tak, jest Top Strongu, ten co tutaj mówi. A dla, dlaczego ktoś ma w ogóle...
Będę strzelać, bo my się tak ogólnie to znamy z Tomkiem też prywatnie i czasami bywamy u siebie. Może tak ostatnio nie za często.
I teraz strzelaj, strzelaj jej w łono, bo to jest kolejny dowcip.
Ty, bez kitu się strzela w łono.
No, co ty robiłaś w dzieciństwie?
W mymłyn.
Jak nie grałaś Duke Nukem Forever i nie, nie, nie pasjonowałaś się strzelaniem, e, przepraszam, w trzy D.
No grałam w Duke Nukem. W Duke Nukem Forever grałam i w Fallouta trzy grałam, w dzieciństwie StarCrafta dwa.
Ale to, to nie było tak śmieszne, tak śmieszne przejęzyczenie, żebyś to pociągnęła, wiesz, przez następne dziesięć minut.
Było, bo ja nie wiem, czy pamiętacie, ale był kiedyś taki moment w dziejach, gdzie się mówiło, że Fallout trzy wyjdzie zaraz po StarCrafcie dwa i Duke Nukem For-, Duke Nukemie Forever, a potem te gry zaczęły wychodzić.
<laughs> I tak.
I już nie było tak fajnie.
E, cześć Confuse, bo musisz obejrzeć, uciekać, tak. Y Można, e, nie ma nic prostszego niż zmienić klawisze w tej grze.
E, to Konrad. Pa, Konrad.
Wystarczy wejść do, poza grą do setup exe.
O, a co nie, to czekajcie. E, chcecie popatrzeć, jak to robię?
<laughs>
Mogę z tego <laughs> zrobić osobnego streama.
Jesus Anal Lover się zako- zalogował i napisał, że kocha Jezusa. Co jest trochę e, niepokojące. Powiedz mi, czy nas ogląda te pięćdziesiąt dwa ludziki, co jest tu na czerwono, czy te trzy tysiące pięćset dwadzieścia siedem?
Ja bym chciała tu wskoczyć. Nie, to jest ilość ogólna wyświetleń. Ja się teraz zastanawiam, czy na Bobie by to nie mogli ten...
Czyli, że pięćdziesiąt dwa ludziki nas tylko oglądają, tak?
Jezus, czy ty nie wiesz, czy na Bobie by tego nie mogli szernąć?
Ale Twitcha?
A no?
No, niech coś tam robią.
No ale to bym musiała zadzwonić i powiedzieć, szernijcie to na Bobie.
Nie no, no to nie, to teraz to już bez sensu. Za pół godziny wychodzimy.
Albo Jezus mógłby też. Nie, no to dobra.
Jezus, dzwoń!
<laughs> Dzwoń do Boba.
<laughs> Dzwoń do Boga, załatw sprawę, dokładnie.
Nie do Boga, tylko do Boba. <laughs> Ej, wiecie co? Nie mam amunicji do shotguna. Takie śmichy, chichy, a tutaj poważne rzeczy się dzieją.
Ej, ale dlaczego nie poszłeś do tego kina porno, ty?
Bo zaraz tam się idzie.
Nie, tam się idzie teraz w lewo. Tutaj pójdziesz na górę dalszy, te, dalszy, w dalszą, dalszej części etapu.
Ale ja tam, tam się ogląda gifa, te.
No, ale tam można wejść na zaplecze.
Co, tu?
Nie, wróć, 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 wróć. W, tak, wyjdziesz przez drzwi.
I tutaj po lewej, widzisz, masz dwa...
Czekaj.
Nie, nie po prawej, tylko po lewej.
Message is off.
Po lewej.
Ale ja chcę wziąć... Aha, bo to jest F osiem.
F sześć.
Co? Po lewej.
Po lewej, odwróć się w lewo. I tutaj masz drugi korytarz. I wchodzisz.
Co? Wybuchłam to czołem.
Nic nie wybuchłaś. Tutaj wszystko się wybucha, bo to miasto jest bombardowane, nie do końca wiemy. Czy to już jest końcowy level?
Tak, tak!
<laughs> Totalnie. Gdyby nie to, nie, to jest tak, jeżeli to jest pytanie na serio, to ci powiemy, że to jest pierwszy level tej gry i ja po prostu...
Jo, ja sobie strzeliłam bazuką w ryj generalnie.
Iga po prostu umarła.
Ej, strzeliłam sobie bazuką w ryj, to się zdarza?
No, widocznie.
Nie zdarzyło ci się nigdy strzelić sobie bazuką w ryj.
W Igolandzie. W Igolandzie się dzieją takie rzeczy.
Jeszcze jeden z tyłu, co?
Jezus Maria. Nie, no nie patrz się na te kamery, ty. Końcowy level pierwszego poziomu. <laughs> Chcę zobaczyć, jak, jak rzucacie hajsem w Igi.
O, jetpack!
Obawiam się, że zanim